Temat naszej prezentacji to mikstura oczyszczająca przeciw problemom zdrowotnym wynikającym z zanieczyszczenia środowiska człowieka w dwudziestym pierwszym wieku. Otóż słowo oczyszczanie zrobiło w ostatnim czasie zasłużoną karierę. Współczesny człowiek coraz częściej zdaje sobie sprawę z wszechobecnego zanieczyszczenia środowiska. Profilaktyka zdrowotna oparta na nauce Hipokratesa. Istnieją dwie definicje profilaktyki zdrowotnej. Prozdrowotna i promedyczna. Odpowiedzią na niekorzystne zmiany środowiskowe, które zachodzą w ostatnich latach, jest mikstura oczyszczająca. Nie jest ona lekiem, bowiem sama w sobie żadnych chorób nie leczy. Ale po pierwsze zapobiega im, a po drugie stwarza systemowi odpornościowemu warunki, aby już istniejące choroby mógł zwalczać samodzielnie. Czym są choroby według Hipokratesa? Są procesem pozbywania się toksyn z organizmu. Proszę Państwa, choroby to nie jest dopust Boży, ani kara za grzech. Choroby to jest nasz sprzymierzeniec. Objawy są naturalną ochroną organizmu. Nazywane chorobami w rzeczywistości leczą one choroby. Wszystkie choroby mają jedną przyczynę, choć objawiają się w różny sposób, w zależności od miejsca, w którym występują. Toksemia jest jedyną przyczyną chorób. Ale co jest przyczyną toksemii? Żadna trucizna nie zaszkodzi nam wówczas, gdy organizm zdoła wydalić wszystkie toksyny, co do jednej, w stu procentach. Jak widzimy, każda substancja staje się szkodliwa wówczas, gdy wniknie do organizmu w ilościach ponadnormatywnych, w takich ilościach, które przekraczają możliwości jego układów wydalniczych. I to właśnie jest przyczyna toksemii. Nadmierna podaż toksyn w stosunku do możliwości ich wydalenia. Nadżerki to widoczne pod mikroskopem uszkodzenia zewnętrznej warstwy błony śluzowej nabłonka zbudowanego ze ściśle do siebie przylegających komórek. Powiedzieliśmy już, że egzotoksyny, do walki z którymi nasz organizm nie jest przystosowany, dostają się do organizmu głównie przez nadżerki błony śluzowej. Jeszcze czym jest ta mikstura oczyszczająca? Wiemy już, że nie jest lekiem. Ale jest takich kilka cech, które ją wyróżniają jako metodę postępowania prozdrowotnego.
Przede wszystkim powszechnie dostępne składniki. Są to sok z cytryny, po pierwsze. Po drugie, jest to czynnik gojący, nazwany przez autora mikstury yy, alocitem. Trzeci składnik to olej, czyli wszystko jest dostępne i do przygotowania w domu.
No ja urodziłem się już pacjentem, dlatego mówię, że jestem pacjentem dubeltowym. Wówczas, mając, pamiętam, trzy cztery lata, chorowałem na przewlekłe anginy, karmiono mnie antybiotykami oczywiście, czyli klasycznie, tak, tak i teraz to się taki proceder stosuje. Później z, z tych przewlekłych angin niewyleczonych musiały nastąpić jakieś powikłania. Ja miałem powikłania sercowe, tam wykryto u mnie jakieś szmery koło serca. W związku z tym przez, pamiętam, dwa lata, dwa razy w tygodniu chodziłem do ośrodka zdrowia na zastrzyki. Pamiętam fotografię z dzieciństwa, to wygląd mój przypominał takie dziecko niedożywione, powiedziałbym, głodującej Etiopii. Duży czerep, brzuch wydęty jak balon. Byłem niejadkiem, babka, pamiętam jak kapo z dyscypliną siedziała ze mną przy stole i na przymus musiałem jeść kaszki manny, przetwory mleczne, chociaż jak teraz analizuję sobie to, przez pryzmat czasu patrzę, to bezwzględnie mogę stwierdzić, że urodziłem się z alaktazją, czyli bez enzymu laktazy, który trawi laktozę. Więc to mnie nakręcało znowu w inne choroby, powiedzmy. Powodowało, że ucieczkę wapnia. Nie mówiąc o próchnicy, o skrzywieniach kręgosłupa i tak dalej. Później w wieku dziewiętnastu lat y, ujawniono u mnie chorobę Duhringa, to jest taka postać celiakii skórnej. No, jak o tym usłyszałem, że to jest choroba nieuleczalna, no to tak jakbym wyrok śmierci usłyszał. Od chwili naro-, narodzin do, do czterdziestu pięciu lat to naskładało się tych chorób. Pozwolą Państwo, że się, bo nie sposób się odnieść do tych chorób, żeby y, tutaj Państwu y, zobrazować, co mi dały te metody profilaktyki prozdrowotnej według Biosłona. Ja już nie mówię, że to jest idea tożsama z ideą hipokratejską.
Czyli tak, przewlekłe anginy, ja nie będę czytał numerów statystycznych, bo już tego mi się nie chciało sprawdzać, bo to jest nieistotne. Szmery koło serca, prawdopodobne zapalenie opon mózgowych, grypy, przewlekłe stany zapalne zatok czołowych, szczękowych, obocznych nosa, zapalenie okostnej, reumatyzm, grzybica ogólnoukładowa, zespół nerwicowo-depresyjny, zespół zależności alkoholowej po załamaniu nerwowym, zespół zależności tytoniowej, poalkoholowe stłuszczenie wątroby, przewlekłe zapalenia oskrzeli, alergia na trzy rodzaje roztocza kurzu domowego i początek astmy, owsica, zakażenie Helicobacter pylori, enteropatia glutenowa, choroba Duhringa, neurodermia, zespół jelita drażliwego obie postacie, łysienie plackowate, choroba wrzodowa żołądka, dwunastnicy, stan zapalny błony śluzowej żołądka, nadżerkowatość, żylaki odbytu, tak zwany zespół odbytowo-płciowy, łagodny przerost prostaty, kamica nerkowa, kolka nerkowa z, konsek- z konsekwencją wodonercza i białkomoczem, arytmia serca, ciśnienie labilne z tendencją do nadciśnienia, zwyrodnienie kręgosłupa, zapalenie ścięgna Achillesa, rwa kulszowa, zapalenie korzonków, migreny, bezobjawowe przebyte zapalenie płuc z pojedynczymi bliznami, przewlekłe nieżyty błony
Ten Józef jeszcze żyje?
śluzowej nosogardzieli, kamica żółciowa, torbielowatość nerek, kaszaki, hipercholesterolemia, początki miażdżycy kończyn dolnych, szumy uszne, skrzywiona przegroda nosowa, wstrząsy mózgu, zapalenia spojówek, zapalenie nadkłykcia przyśrodkowego kości ramiennej, zapalenie ścięgna mięśnia nagrzebieniowego stawu barkowego, żylaki powrostków nasiennych, zakażenie wirusem opryszczki, zakażenie wirusem brodawczaka, infekcja prostaty, zapalenie dolnej cewki moczowej, pęknięcie torebki stawowej w nadgarstku i anemia. No jest tego statystycznie pięćdziesiąt sześć chorób spośród tych czterystu. No, czyli jakaś jedna ósma, jedna siódma. No, czyli widzicie Państwo, że jestem przykładem typowym. W zasadzie zostało mi z tych pięćdziesięciu sześciu chorób sześć takich, w zasadzie pięć, bo choroba Duhringa, która była nieuleczalna według medycyny akademickiej, stała się uleczalna. Tak samo zespół zależności alkoholowej. To nie jest żaden cud, tylko to jest, to ma działanie rzeczywiście prozdrowotne. Działanie tych, tej Trójcy Świętej, jaką jest mikstura oczyszczająca, koktajle błonnikowe, zasady zdrowego odżywiania, wcześniej powiedzmy dieta prozdrowotna, albo zasady zdrowego odżywiania ze zwróceniem szczególnej uwagi na objawy chorobowe.
które trzeba wyeliminować. Te produkty trzeba wyeliminować, żeby nie szkodziły właśnie, żeby nie, nie, nie przeszkadzały w gojeniu się nadżerek jelit.
Zibi, ja bym Cię chciała jeszcze zapytać, jak u Ciebie wygląda i wyglądało w dzieciństwie i w późniejszych okresach życia z aktywnością fizyczną. Bo wiadomo, że to też ma oczywiście umiarkowaną.
No ja muszę, muszę widzieć tego zadającego pytania.
Ja, Ola L z forum. <laughs>
Jeszcze raz.
Jak u Ciebie wygląda w ogóle sprawa z aktywnością fizyczną? Wiadomo, nie, nie mówię tu o jakichś wyczynowych sportach, ale czy jako dziecko dużo się ruszałeś, czy mało? Jak to potem wyglądało?